No dzień dobry, kochani. Zobaczcie, jaka u mnie pogoda. Cieplutko jest bardzo. Mamy 27 stopni, ale jest bardzo duży wiatr i no fale są dosyć duże, jak widać. A mój urlop zbliża się do końca. Ja byłam sobie kupić buty. Kupiłam sobie buty. I mój urlop zbliża się do końca. I takie krótkie refleksje. Co mnie tutaj bardzo tym razem zaskoczyło? Tym razem mnie bardzo zaskoczyło, że w Aldi, tutaj jest Aldik niedaleko. Tutaj jest Aldik niedaleko i picie sobie, chodzę normalnie, kupuję picie, wodę do picia. No i muszę Wam powiedzieć, że strasznie oszukują. Nigdzie jeszcze, nigdzie, gdziekolwiek byłam na urlopie, w żadnym kraju tak nie oszukiwali jak tutaj, nagminnie. I to nie tylko mnie, bo słyszałam nawet na stołówce od pani, taka młoda pani, która ze mną siedzi przy stoliku i mówi, że też ją oszukali. I tam od innej znowu słyszała, że też, no i strasznie oszukują. I to Aldi, no można powiedzieć, nasz sklep niemiecki, nasz. No i zostajemy tak strasznie tutaj traktowani, oszukiwani i to ludzie w głowie się nie mieści. To jest po prostu, żeby to był jeden przypadek, mnie by się zdarzyło, no bym powiedziała, dobra, starsza kobieta, stara, no oszukali, ale jak oni <laughs> nawet młodych próbują oszukać i oszukują. No i ale tak się rozniosło teraz, że każdy, kto idzie do tego Aldika, to 10 razy sprawdza rachunek i ceny, jakie ma na tym rachunku wybite. No, coś okropnego. I co tu jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Restauracje, kelnerzy są bardzo niesympatyczni, bardzo niemili. Żyją z napiwków, chcą napiwki, ale dlaczego mam im dawać napiwek, jeżeli są oni dla mnie nieuprzejmi? I co tutaj jeszcze nie tak? Aha, i hotel, w którym byłam tym razem. Byłam w tym samym hotelu też w zeszłym roku i muszę powiedzieć, że się zmienił na 4 gwiazdki. No to jedzenie było w zeszłym roku cudowne, naprawdę bardzo dobre. W tym roku się pogorszyło, że jedzenie się pogorszyło, ceny poszły w górę, wiadomo, że żeśmy Dużo więcej zapłaciłam za ten urlop, za ten hotel i przylot niż w zeszłym roku. No ale to jest normalne, no ale jedzenie jest w tym roku naprawdę no takie nie za bardzo. I co tutaj jeszcze? No wszędzie, wszystko się zmieniło na minus, muszę wam powiedzieć. Na minus. Nie wiem, czy wy cokolwiek będziecie z tego słyszeli, co ja mówię, bo naprawdę fale walą o brzeg i dają naprawdę do wiwatu. No ale mam nadzieję, że jak się postaracie, to wszystko ładnie usłyszycie i zrozumiecie. No kochani, to by było na tyle na dzisiaj. Jeszcze mi zostały 2 dni. Oprócz dzisiejszego jeszcze mi zostały 2 dni. I wtedy będę wracała do domu. No trochę szkoda, bo pogody mi szkoda, bo pogodę mamy naprawdę cudowną. Wczoraj było 31 stopni w cieniu. <coughs> Przepraszam, dzisiaj mamy 27 w cieniu. Ale słoneczko, no i plaża jest cudowna plaża, proszę was, woda cudowna i no szkoda mi tego będzie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku nie pogorszy się, że się raczej poprawią. No i mam nadzieję, że jak Aldi w Niemczech usłyszy, że coś zrobi tutaj, że w jego filialach tutaj właśnie Picafort, bo nie wiem jak w innych, ale strasznie oszukują. Więc kochani, życzę Wam miłego wieczoru. No, jeszcze nie ma wieczoru, ale jest późne popołudnie, więc życzę Wam pięknego, późnego popołudnia i nadchodzącego pięknego wieczoru. Bawcie się dobrze i do usłyszenia.